Mówiąc sztuka, pewnie majaczy Wam w głowie myśl o Wersalu, hucznych wernisażach, galeriach, no przynajmniej o Muzeum Narodowym w Krakowie czy w Warszawie. Tymczasem prawdziwa sztuka znajduje się nawet w najbardziej nieoczywistych miejscach, a w zakładach pracy aż roi się od ciekawych eksponatów. I dzisiaj postaramy się odkryć właśnie wiele takich eksponatów w Muzeum Hutnictwa, które z dumą mówi, że hutnictwo to sztuka. Zapraszam. Z jednej strony nie jeden górnik czy hutnik powiedziałby, robota jest robota, co ci by godoł. Ale z drugiej strony ta walka z żywiołem, praca pod ziemią czy praca przy hutniczym piecu od dawna inspirowała artystów. Tak było chociażby z Adolfem Menzlem, który złożył wizytę w tej hucie, a później namalował to.
To obraz pod tytułem Das Eisenwalzwerk, który powstał w 1875 roku i został wykonany na podstawie szkiców dokonanych podczas wizyty artysty. To był prawdziwy przełom w sztuce. Nikt bowiem wcześniej nie pokazał robotników przy ich ciężkiej pracy na tak dużym formacie.
To samo miejsce odwiedził później Max Steckel, ale wiadomo, nie był malarzem, tylko fotografem, więc i miejsce jest zaprezentowane w troszeczkę innej formie.
Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy powstał obraz Menzla, popularność zdobywa fotografia. Na Górny Śląsk przyjeżdża też wtedy wspomniany już młody Max Steckel, który pasjonuje się robieniem zdjęć. To tutaj zakłada swoje pierwsze atelier, ale z aparatem wyrusza daleko poza przytulne ściany swojego studia. Wchodzi pod ziemię, ale uwiecznia też inne obiekty przemysłowe i nie tylko.
Ale sztuka nie działa się tylko w miejscu pracy. Sztuką były same zakłady pracy, bo to nie logistyczne hale, takie kwadratowe, jakie znamy obecnie. To były prawdziwe świątynie pracy, to były katedry przemysłu, co widać zresztą chociażby po tym projekcie hali elektrowni Huty Królewskiej. Widać ten kunszt i tą kreskę architektów, inżynierów, niezwykle uzdolnionych zresztą. Nie trzeba być jednak cenionym artystą czy certyfikowanym architektem, żeby tworzyć sztukę. Zobaczcie na to. Niby zwykły Aschenbecher, ale jednak cymesik. No a wykonał to jeden z pracowników Huty Kościuszko. Ot tak po prostu.
Teraz młodsi niech zamkną oczy, bo będzie się działo. Niby zwykła patera odlana z cyny, ale kiedy odwrócimy ją na drugą stronę, to zobaczymy drugą stronę panienki z paterki.
A ten mały chłopiec to Przetopek. Powstał w 2015 roku, a stworzyła go Mona Tusz z Katowic. Powstał z okazji Industriady i teraz Industriada ponownie tutaj zawita. Już 17 czerwca pod hasłem Hutnictwo to sztuka odbędzie się tutaj w sumie 80 wydarzeń.
Bydzie richtig hutniczy szpas, koncert grupy Walimy w Kocioł, nauczymy się pozyskiwać naturalne barwniki z roślin, będziemy haftować na stalowych makrokonstrukcjach i tworzyć koszulki oraz torby z motywami wzornictwa przemysłowego.
Tego dnia Muzeum Hutnictwa przygotowało bilety w specjalnej cenie, a dzięki bezpłatnym wejściówkom będzie szansa zobaczyć kuźnie czy walcownie, czyli wciąż działające obiekty na terenie dawnej Huty Królewskiej. Rzeczywiście, hutnictwo to sztuka. <laughs> Widzę to tak.